Na samym początku chcę poprosić Was o pytania do wrestlingowych pytań, ponieważ taki odcinek pojawi się już na dniach, więc serdecznie Was zapraszam do sekcji komentarzy, napiszcie tam swoje pytanie, a na najciekawsze z nich odpowiem już w najbliższym tygodniu. W dzisiejszym odcinku z kolei zajmiemy się tematem ostatniej gali SmackDown, o której naprawdę będziemy mówić przez jeszcze długi, długi okres. Podczas gali w Chicago powrócił Brock Lesnar i ponownie zaatakował Johna Cena. Powróciła także po dziesięciu latach A J Lee i naprawdę bardzo dużo może nam to zwiastować, jeśli chodzi o przyszłe wydarzenia w W W E. Powiemy sobie konkretnie, co się wydarzyło, do czego oba powroty nas prowadzą, jakie są ich szczegóły i jaki jest ich prawdziwy powód, ale nie tylko o tym w dzisiejszym odcinku, więc uważnie oglądajcie do samego końca. Również na początku tradycyjnie podziękowania kieruję do użytkowników P L O T C, Polski Generał Kuburs kropka P L, The Final Boss oraz Jimmy Uso za ciągłe wspieranie kanału na poziomie Hall of Fame i do sprawdzenia tej opcji zapraszam także Was. I przejdźmy sobie może chronologicznie przez to wszystko, co się wydarzyło. Galę w Chicago otwiera John Cena, który powiedział o tym, że już naprawdę niewiele mu zostało i to prawda. Zbliżamy się coraz bardziej do końca kariery Johna Ceny i co więcej, SmackDown w Chicago było ostatnim SmackDown w historii dla Johna Ceny. Jako ciekawostkę powiem także to, że Cena także debiutował właśnie w tym obiekcie w dwa tysiące drugim roku i też po raz ostatni w dwa tysiące dwudziestym piątym roku pojawił się właśnie również w tej samej arenie. Johnowi nagle przerywa obecny mistrz United States, Sami Zayn, który też wprost mówi, że chciałby jeszcze z Johnem Ceną zmierzyć się w jego pożegnalnym turze i w taki sposób doprowadza też to do walki John Cena Sami Zayn o mistrzostwo United States. Natomiast chyba wszyscy sądziliśmy wprost o tym, że Cena nie zdobędzie tego mistrzostwa, biorąc pod uwagę, że już przed rozpoczęciem tej gali mówiono o tym, że jest to ostatnie SmackDown Johna Ceny w karierze, więc tytułu United States nawet no nie powinien zdobywać. Pomimo tego, że walka była naprawdę w porządku i zobaczyliśmy podczas niej takie akcje jak Spear w wykonaniu Edge'a i był to taki tribute w stronę Edge'a. Był także Ankle Lock, którego zakładał właśnie Kurt Angle, z którym też Cena tak naprawdę debiutował w głównym rosterze właśnie w tej arenie Allstate Arena i Cena wprost też powiedział, że on po prostu nie ma już czasu zmierzyć się ze wszystkimi zawodnikami, z którymi chciałby zawalczyć w końcu swojej kariery, dlatego też niektórych z nich akcji będzie używał w swoich walkach jako po prostu taka, wiecie, takie oddanie hołdu dla pewnych zawodników i, i tego, że no nie może z nimi się zmierzyć. Więc taki akcent też John Cena i nam serwuje w swoich pojedynkach, jak i nawet ostatnio w walce z Loganem Paulem, gdzie wykonał Styles Clash. I jak powiedziałem, walka sama w sobie naprawdę przyjemna, gdyby nie fakt tego, jak dużo kickoutów było ze strony Samiego Zayna. To jest po prostu nieprzyjemne i o samym Zaynie mógłbym wypowiadać się dużo, a dużo zresztą już taki odcinek pojawił się na kanale WrestleOne, więc i do niego też Was serdecznie zapraszam. Tam więcej o samym Zaynie, jego bardzo, bardzo uważam złej sytuacji w obecnym rosterze W W E. Natomiast nie chcę na niego narzekać teraz, po prostu tych kickoutów na takie duże akcje, jak właśnie między innymi Spear czy Attitude Adjustment z trzeciej liny, to po prostu moim zdaniem jest już zdecydowanie za dużo. Co ciekawe, nawet tak żartem wtrącę, ponieważ oglądaliśmy tę SmackDown na żywo, Walka John Cena kontra Sami Zayn nadal trwa, bo ona się w ogóle nie skończyła, a tak naprawdę z anteny zeszła w trakcie reklam. A te reklamy podczas SmackDown to już w ogóle jest tragedia. W momencie, w którym John Cena i Sami Zayn leżą w środku ringu, nagle rozbrzmiewa muzyka Brocka Lesnara, który pojawia się na arenie, atakuje najpierw samego Zayna i skupia swoją uwagę ponownie na Johnie Cenie. Ta akcja kończy nam też całą tą walkę, ponieważ Brock Lesnar opuścił arenę, my dostaliśmy reklamy i nie wiemy, co stało się z Ceną, nie wiemy, co stało się z samym Zaynem. Po prostu tak nagle ta walka została ucięta, no bo i sędzia też sam w tej walce ucierpiał. Natomiast wiecie, nikt oficjalnie pojedynku nie zakończył, natomiast widnieje on jako zakończony przez no contest po dwudziestu jeden minutach. Z kolei po powrocie z reklam widzimy Brocka Lesnara, który wchodzi w strefę Gorilla i mówi do Johna Ceny do zobaczenia na WrestlePalooza Beach. I w ten sposób też oficjalnie W W E potwierdziło tę walkę na WrestlePalooza dwudziestego września. O powrocie Brocka Lesnara mówiliśmy już przy okazji SummerSlam, natomiast dużym zaskoczeniem dla nas wszystkich było to, że nie pojawił się on podczas możliwej walki Johna Ceny z Loganem Paulem podczas Clash in Paris, gdzie naprawdę była do tego duża, duża przestrzeń. Mówiliśmy o tym, jak ma się to wydarzyć, jeśli nie na tym SmackDown i kiedy mają rozpocząć swój program, jeśli nie teraz. Tylko zaskakujące dla mnie jest to, że Brock Lesnar zapowiadany jest na dwa najbliższe odcinki SmackDown, z kolei dla Johna Ceny było to już ostatnie SmackDown i dopiero zobaczymy go na jednej z kolejnych gal Monday Night Raw, więc jak oni mają prowadzić tą rywalizację do WrestlePaloozy? Na dwóch oddzielnych galach? Mają się już więcej nie spotkać? To jest dla mnie zaskakujące. Natomiast powrót sam w sobie Brocka Lesnara nie powinien nas dziwić. Bardzo dużo mówiliśmy o gali WrestlePalooza, która zapowiadana jest naprawdę na ogromny event i taki też wydaje się być. Jasnym było to, że skoro Brock Lesnar zaatakował Johna Cena, to albo zawalczy z nim podczas tak dużego eventu, tak naprawdę debiutującej gali na E S P N dla W W E w Stanach Zjednoczonych, bądź będzie to jego ostatni rywal w karierze. Już wiemy, że ostatnim rywalem Brock Lesnar dla Johna Ceny nie będzie, więc wciąż pozostaje to enigmatyczne, z kim John Cena zawalczy po raz ostatni. Natomiast jasno też zostało nam wyjaśnione to, jaki jest prawdziwy powód powrotu Brocka Lesnara, czyli jego walka z Johnem Ceną na właśnie WrestlePalooza. W W E bardzo mocno chce postawić na tą galę i zrobić z tego wydarzenia coś ogromnego i właśnie w tym kierunku to wszystko dąży. Czy potoczyło się to w taki sposób, jakbyśmy to sobie wyobrażali? Czy mogliśmy wymagać więcej od powrotu Lesnara i tego, co się wydarzyło na tym SmackDown? Zdecydowanie tak, natomiast to jest, tak uważam, naprawdę najmniejsza linia oporu, która mogła się wydarzyć, bo nieważne, co by się wydarzyło, po prostu sama w sobie muzyka Brocka Lesnara i zaatakowanie Ceny to jest już po prostu ten moment, ale tak, mogliśmy dostać zdecydowanie więcej.
Jeśli chodzi o galę SmackDown, to dostaliśmy także dwa pojedynki. Aleister Black zawalczył z Damienem Priestem, gdzie wydawało się, że do tej walki nawet może nie dojść, ponieważ no, dostaliśmy szybki atak jeszcze przed walką i było to całkiem prawdopodobne, biorąc pod uwagę fakt, że tak naprawdę cały program John Cena, Sami Zayn i jeszcze Brock Lesnar trwał przez prawie pierwszą godzinę SmackDown. No to mogliśmy spodziewać się, że każde inne programy czy walki podczas tego SmackDown będą skrócone, ale tak się nie stało, ku mojemu zaskoczeniu. Również dostaliśmy jeszcze walkę o Mistrzostwo Stanów Zjednoczonych Kobiet, gdzie Giulia pokonała Michin po też prawie że dziewięcio-dziesięciominutowej walce. Natomiast co do tej walki, to miałem już nieco więcej zastrzeżeń, jakoś kompletnie aż tak ciężko mi się ogląda Mistrzostwo United States Kobiet, ale to może zostawmy sobie na jakąś transmisję na żywo, na które też Was serdecznie zapraszam. Zresztą nawet dla osób, które oglądają ten film w momencie jego publikacji, dzisiaj wieczorem godzina dwudziesta pierwsza odbywa się transmisja na żywo, gdzie właśnie luźne pogadanki sobie przeprowadzimy i tam Was zapraszam. Poza tymi trzema walkami, o których już powiedzieliśmy, mieliśmy jeszcze segment kończący tą galę, bo na tym SmackDown nie działo się za wiele, a przepraszam, jeszcze odbył się segment Randy'ego Ortona oraz, y, Drew McIntyre'a, którzy prawdopodobnie zawalczą ze sobą podczas gali WrestlePalooza, ale jeszcze oficjalnie tego nie mamy powiedzianego. Co ciekawe, też ten segment odbył się gdzieś nagrany dalej, nie podczas gali live, więc to też tylko chciałem wtrącić. Natomiast na żywo odbył się segment, który też zakończył galę SmackDown i który przyczynił się do powrotu A J Lee. Po ponad dziesięciu latach A J Lee powróciła do W W E. Nagle na arenie rozbrzmiewa muzyka Setha Rollinsa, który pojawia się gdzieś w publiczności. Do niego dołącza Becky Lynch, która już pojawia się w ringu i do której dołącza po chwili także C M Punk, który ponownie został przez nią obrażony, został ponownie przez nią spoliczkowany, opuścił ring i powiedział, że ma u swojego boku takie osoby jak Bayley, które mógłby poprosić o pomoc. Jest także Rhea Ripley, która wie, że by mu pomogła, natomiast jest jeszcze jedna osoba, która wie, że po prostu mu pomoże. I wtedy na arenie rozbrzmiała po dziesięciu ponad latach muzyka A J Lee powróciła. Powróciła, słuchajcie, do W W E i to na stałe. Podpisała kontrakt na aktywne uczestnictwo w głównym rosterze W W E. Więc tak naprawdę full-time kontrakt jest po stronie A J Lee. Będzie czekała nas, uważam, duża walka na WrestlePalooza ponownie. Duża walka WrestlePalooza, duży event WrestlePalooza, ponieważ C M Punk i A J Lee zawalczą z Sethem Rollinsem i Becky Lynch właśnie podczas gali WrestlePalooza. Jeszcze oficjalnie nie jest to potwierdzone, ale chyba kwestia chwili. Po dwudziestu czterech godzinach powrót A J Lee zgromadził na wszystkich social media Federacji W W E ponad sto pięć milionów wyświetleń. Niesamowita liczba, słuchajcie.
Jestem w stanie nawet pokusić się o stwierdzenie, że jest to największy powrót kobiecy w historii W W E. Naprawdę, jestem w szoku, jak bardzo A J Lee była pożądana przez fanów. I prawda też jest taka, że to było najlepsze miejsce dla powrotu A J Lee. Bo powiedzmy sobie wprost, powrót na Clash in Paris miałby naprawdę duży sens, bardzo duża gala, europejska publiczność, która także przyjęłaby ją niesamowicie. Natomiast podobnie jak w przypadku C M Punka powracającego w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku właśnie w Chicago, tak i powrót A J Lee w Chicago miał również największy i najbardziej sentymentalny sens, biorąc właśnie pod uwagę jej relację z C M Punkiem. Zresztą C M Punk oglądający powrót A J Lee wyglądał jak po prostu dumny wuja, który jest dumny ze swojego syna. Tak to wyglądało. C M Punk był po prostu dumny z powrotu i wystąpienia A J Lee, która też, co ciekawe, zabrała ze sobą mistrzostwo interkontynentalne. A J Lee powróciła, zaatakowała Becky Lynch, Seth Rollins i Becky Lynch byli w szoku. Segment naprawdę klasa top i generalnie całe te SmackDown także wypadło bardzo, bardzo dobrze. Były rzeczy, do których moglibyśmy się przyczepić, typu tak szybkie kick-outy Samiego Zayna, typu tak duże kick-outy Samiego Zayna, czy też no, niewiele znacząca walka o mistrzostwo United States kobiet. Ogółem rzecz biorąc, te SmackDown po prostu dowiozło. Dowiozły powroty Brocka Lesnara, dowiózł powrót A J Lee, który także głównie skupiony jest na gali WrestlePalooza i to jest prawdziwym powodem powrotu A J Lee. Natomiast ciekawostka i bardzo też ważna informacja zarazem w tym momencie, jeśli chodzi o powrót A J Lee i prawdziwy jej powód powrotu, jest taka, że ten powrót był planowany już od wielu, wielu miesięcy. W W E kontaktowało się z A J Lee i W W E chciało powrotu A J Lee, natomiast cały czas gdzieś tam było to odkładane w czasie. Teraz okazuje się, że był to chyba jeden z najlepszych momentów, bo wiemy, jak bardzo duże eventy chce robić W W E, jeśli chodzi o premiery odcinków w nowym miejscu. Taki też się zbliża. WrestlePalooza będzie debiutowało na E S P N w Stanach Zjednoczonych, a wiemy, że jest to ogromny kontrakt dla W W E, więc i też ogromne wydarzenie chcą oni dowieść. I tak też zapowiada się najbliższa gala Premium Live Event, o której jeszcze na kanale sobie porozmawiamy, więc oczywiście subskrybujcie kanał, a w komentarzach dajcie znać, co wy sądzicie o powrocie Brocka Lesnara, co sądzicie o powrocie A J Lee po ponad dziesięciu latach do W W E, a ja jeszcze na koniec wspomnę, że jeśli chodzi o A J Lee, to szykuję dla was duży odcinek poświęcony właśnie jej osobie. Także jeśli chcielibyście taki film na kanale, zostawcie polubienie, będzie to dla mnie naprawdę dobry feedback, a także w komentarzach napiszcie swoje pytanie do następnego odcinka wrestlingowych pytań, który już na dniach pojawi się na kanale. Dziękuję za obejrzenie i także dajcie znać, co sądzicie, jakie są wasze opinie na temat powrotu A J Lee do W W E. Trzymajcie się i do usłyszenia wkrótce. Cześć!
Nie kapało nic, to będzie splash. Czuję, że nie doliczę się wiernych. Wiem, suko, że będziesz jak pies, ale wypierdalaj z posesji. Mam jedną, chcę całą noc jeść.